Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj ogólnie powiem wam na pewno szczegóły, których na pewno, ale na pewno raczej mi się wydaje, że nie zauważyliście w Brawl Stars części druga. Ale zanim to chciałbym się pochwalić bardzo fajnym osiągnięciem. Grałem sobie rankedy z kolegą, taki, domyślacie się pewnie, o co mi chodzi. No i wydropiłem sobie tego skina do Melodii. Czy tylko ja uważam, że to jest najpiękniejszy skin w całej grze? Przecież to jest cudowny skinek, nie wiem jak wy, nie wiem jak wam, ale mi się mega podoba ten skin, jest dla mnie naprawdę przepiękny, więc w sumie bardzo się cieszę. A wy macie tego skinka, możecie się pochwalić w komentarzu. A my już przechodzimy do pierwszej ciekawostki, jaką jest to, że jak ustawimy sobie skina rozbójniczka Shelly, to ma na butach jakieś czaszki jakby i ma jeszcze dziurę w spodniach. To akurat dużo osób raczej wiedziało, ale chcę po prostu jakby potwierdzić to, że też o tym wiem. Jak widzicie, ikona gracza za złoto 2 na Dynamike'u to jest taki ptaszek. Chyba wiecie, do czego zmierzam. A jak wchodzę sobie w Dynamike'a, to pod jego kapeluszem można zobaczyć ptaka. Jeszcze raz wchodzę w Dynamike'a i patrzcie się cały czas w okolice jego hełmu. I widać tego ptaszka przez chwilę w animacji. To jest to, co teraz wam pokażę, to jest raczej taka rzecz humorystyczna, ale no ogólnie to też się liczy jako taki szczegół, że jak sobie mamy Baza Godzilla i odwrócimy sobie, to zobaczcie, co mu leci z tyłka. No właśnie, XD. Jak wejdziemy sobie w Horus Bo, to widać po prostu na kilometr widać to, że w sensie na kilometr, no przynajmniej jak na moje oko, że tutaj mniej więcej w okolicach pępka ma właśnie taką, jakby widzicie, no taki skrawek, jakby nie wiem, z czego to jest, ale takie jakieś oko egipskie. A dlaczego o tym mówię? Ja akurat mogę się pochwalić, że jest taka ikonka gracza do właśnie Horus Bo, gdzie właśnie jest zbliżenie na to oko. Jak widzicie, tutaj mam właśnie w karcie bitewnej, no więc taka kolejna ciekawostka. Teraz to, co wam powiem, to jest tylko moja opinia i to nie musi się stać, aczkolwiek to jest bardzo prawdopodobne. Jak wejdziemy sobie w Lari i Lorwi, to jak widzicie, przy stopach mają takie znaczki. Czy czegoś wam to nie przypomina? No mi przypomina znaczek Hypercharge'a, więc to bardzo możliwe, że Lari i Lorwi dostaną Hypercharge'a w najbliższym czasie. Kolejna ciekawostka jest o Brocku, że jak weźmiemy sobie skin Plażowicz Brock, to w tym skinie Brock ma różowe sandały.
Kolejna ciekawostka dotyczy się Jackie, że jak odwrócimy sobie Jackie na tył, to jak widzicie, jej włosy podtrzymują jakieś, nie wiem, albo niebieskie, albo zielone, jak widzicie, gumki. Ja bym bardziej powiedział, że zielone. Chodzi mi ogólnie o to, co nie? Kolejne dwa szczegóły dotyczą Greya i to właśnie tego skinka do Greya, uciekinier Grey. Pierwsza rzecz, że Grey jest więźniem numer 345, a druga rzecz jest taka, że jak widzicie włosy, jakby bok tych włosów ma w dwóch innych kolorach. Kolejna ciekawostka dotyczy się Bulla. Pewnie wiedzieliście, że z tyłu na koszulce ma właśnie jakąś taką dziwną czaszkę. Ale czy wiedzieliście, że na ręce ma tatuaż? I właśnie nie wiem, co ten tatuaż przedstawia, ale to jest chyba jakiś nóż, który coś rozkraja. I po prostu ten nóż jest do połowy we krwi. Ale co ten rysunek do końca przedstawia, to nie mam pojęcia. To jest klasyk i podejrzewam, że większość osób o tym wiedziała, a mianowicie, że Emz zakochała się w Poco. Ogólnie, jaki mam na to dowód dla tych, co nie wiedzą? Odwróćmy sobie Emz tak w miarę w bok. Jak widzicie, w jej telefonie jest Poco. Widzicie jej ten telefon, który trzyma? To w tym jej telefonie jest twarz Poco. Więc myślę, że się w nim zakochała. Kolejna ciekawostka jest taka, że normalnie Barley bez żadnych skinków ma czapkę z fioletowym paskiem. Ale czy wiedzieliście o tym, że w skinie Złoty Barley ten pasek jest żółty? Kolejna ciekawostka dotyczy się skina Harcerz Gaz. A taka, to jest ciekawostka, że na czapce ma jakiegoś tam czerwonego ducha narysowanego. Kolejna ciekawostka dotyczy się Sama, że jak widzicie, no brodę ma taką rudą, a włosy ma białe. Ostatnia ciekawostka dotyczy się elitarnego kosza na śmieci. A jest to taka, że jak wejdziemy sobie w elitarny kosz na śmieci, to jak odwrócimy go, to z tyłu ma narysowaną twarz jakiegoś młodego chłopczyka. Może to jest jego stwórca. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się. Cześć.